Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam uniwersalny kabel ładujący do telefonów i tabletów firmy Unitek. Co takiego niezwykłego jest w tym kablu? Już Wam mówię. Tym kablem jesteśmy w stanie podładować, czy też wymienić dane, zsynchronizować dane z dowolnych smartfonów, tabletów, jakie są na rynku. Mamy tutaj standardowe złącze microUSB, mamy także możliwość podłączenia do tego microUSB końcówki USB typu C i mamy też ewentualnie możliwość podłączenia złącza Lightning, które jest obecne w iPodach, iPhone'ach, iPadach. Tak więc mamy taki kabel bardzo, bardzo uniwersalny. Tak jak tutaj widzicie, kabel wtyk typu A podłączamy do na przykład naszej ładowarki od smartfona, od na przykład powerbanka i jesteśmy w stanie za pomocą tego urządzenia, czyli tego kabla, zobaczcie, o długości 100 cm, podłączyć trzy różne wtyki, tak jak już wspominałem, USB typu C, micro USB lub Lightning. Czyli jeżeli przychodzi ktoś do Was znajomy i na przykład ma smartfona z wtykiem USB typu C, a Wy w domu nie macie takiej ładowarki, na przykład ja taką ostatnio miałem sytuację, no i w tym momencie nie mamy jak pomóc temu znajomemu, żeby mu podładować smartfona. W takim wypadku, jeżeli taki kabel bym miał, no to bym po prostu nałożył wtyczkę USB typu C, ciach, i podładowałbym jego smartfon. Tak więc jak widzicie, bardzo praktyczne urządzenie, ale to nie jest najistotniejsze. Dla mnie bardzo istotnym w przewodach jest to, aby te przewody były bardzo wysokiej jakości. Unitek robi przewody, wszelkie kabelki bardzo wysokiej jakości, jeżeli chodzi o samo wykonanie, już nawet czujemy, trzymając w palcach te kable, że one są wysokiej jakości, grube, porządne. No i tak samo jest tutaj w tym kabelku USB do ładowania. Tak samo tutaj możecie całą sobie konstrukcję zobaczyć, jeżeli chodzi o oploty, jeżeli chodzi o izolację, wszystko bardzo wysokiej jakości. No dobra, sprawdźmy sobie ten kabelek, czy rzeczywiście w praktyce się sprawdzi. Jeszcze tego pudełka nie otwierałem, więc spróbujemy otworzyć od tej strony i zobaczymy, jak to działa. Mamy tutaj miernik USB, więc przetestujemy sobie, jak sobie radzi podczas ładowania, biorąc za przykład taki kabelek, który mam tutaj według mnie najlepszej możliwej jakości, czyli kabelek z powerbanka Aukey'a. Ten kabelek daje maksimum możliwości ładowania i na niższym, i na wyższym napięciu. No dobra, mamy opakowanko, tak wygląda, to już tutaj chyba wszystkie informacje sobie podczytaliśmy. Jeszcze tu jest jakaś informacja? A, do czego jest przeznaczony ten kabel mniej więcej, ale oczywiście wykorzystać można w dowolny sposób, gdzie są te trzy rodzaje złącz. Tak więc bardzo uniwersalny kabelek. Ok, spójrzmy, jak to się prezentuje. Oplot jak z żelazka. <laughs> Bardzo porządnie to wszystko wygląda. Fajnie otwierać tego typu produkty, które po prostu już od razu widać, że prezentują wysoką jakość wykonania. Tutaj mamy standardowe złącze USB typu A, czyli po prostu do ładowarki możemy podłączyć do powerbanku. O, w ten na przykład sposób ciach, żaden problem.
A z drugiej zaś strony mamy trzy opcje, zobaczcie, w taki fajny sposób można sobie to konfigurować. Czyli jeżeli mamy smartfona czy też tablet, o na przykład tutaj weźmy sobie Samsunga przy okazji, ciach, proszę bardzo, bierzemy sobie, chcemy naładować Samsunga, to podłączamy po prostu micro USB, kabelek z drugiej strony o długości 1 metra podłączamy na przykład do powerbanku czy też ładowarki i ładowanie trwa. Weźmiemy sobie tutaj taki miernik, sprawdzimy sobie na mierniku, jaką moc tutaj mamy, jakie napięcie, jaki prąd przy ładowaniu. 1 amper, 1,8 ampera. Wyłączmy ekran jeszcze, przy wyłączonym zwykle jest troszeczkę więcej. 1,21 przez chwilę i zmienia się, czy około 1,8 ampera. A podłączmy sobie teraz dla przykładu inny przewód, już nie uniwersalny, znacznie krótszy, więc z zasady, jeżeli jest dobrej jakości, będzie troszeczkę szybciej ładował, bo jest po prostu krótszy. Mniejszą drogę prąd ma do przebycia. Sprawdzimy sobie teraz tu. Ciach, proszę bardzo. Taka sama sytuacja, też 1,8. Nie widzę żadnych różnic. Wyłączmy ekran. Nawet muszę stwierdzić, że ten kabel jest wyższej jakości niż dla mnie wzór, jaki tutaj cały czas miałem. A jeżeli na 5 V tak będzie, to i na wyższym napięciu przy Quick Charge 2030. Tam akurat jest mniejsze znaczenie ma, jeżeli chodzi o długość kabla i jego jakość, ponieważ przy niższym napięciu i wyższym napięciu i niższym natężeniu prądu, prąd ma mniejsze opory, szybciej dociera na miejsce i przewodnik jest tutaj troszeczkę mniej istotny. Ale dobra, już widzieliście, że sytuacja jest dla mnie w tym przypadku bardzo jasna. Ten przewód jest jeszcze lepszej jakości niż ten, który uznawałem dotychczas za wzór, a na pewno nie odbiega jakością. Dobra, jeżeli mamy na przykład inne urządzenia, powiedzmy, że mamy urządzenia typu iPad, iPhone ze złączem Lightning, to wystarczy podłączyć, o w ten sposób, zobaczcie. Ja mam tutaj dla przykładu, może nie mam iPhone'a, ale mamy tutaj takie złącze, zobaczcie, Lightning, no to jestem w stanie podłączyć to złącze ciach i na przykład ładować powerbanka, dla przykładu oczywiście, za pomocą tego złącza.
Następna sprawa, co w przypadku, jeżeli macie złącze USB typu C w swoim smartfonie. Akurat nie mam żadnego urządzenia z takim złączem, więc nie jestem w stanie zaprezentować, no ale każdy wie, jeżeli ma takie, to ma. Po prostu podłączamy końcóweczkę. Proszę bardzo, do końca w ten sposób i już mamy USB typu C. Dla mnie naprawdę fajna sprawa. W mieszkaniu taki kabelek na pewno bardzo mi się przyda. Ktokolwiek przyjdzie, to po prostu za pomocą jednego kabla, który często jest włożony w ładowarkę gdzieś tam w głównym miejscu, no to w tym momencie jestem w stanie szybciutko po prostu powiedzieć, no to weź się tam podłącz. No to ktokolwiek podejdzie, to znajdzie sobie odpowiednią wtyczkę pasującą do jego smartfona. Czy to będzie Lightning, czy to będzie USB typu C, czy też micro USB. To wszystko wygląda tu bardzo porządnie. Patrzę, czy to tu nie pęka. Wszystko wygląda dobrze, ale radziłbym mimo wszystko podczas wkładania, wyciągania zachować pewną ostrożność, żeby nie robić tego tak na chama, bo być może kiedyś się to urwie. Może nie, ale lepiej tak delikatnie sobie to po prostu wyciągać. Tak myślę, żeby po prostu nie naginać pewnej rzeczywistości. No i obydwie te wtyczki są, jak widzicie tutaj, do micro USB dopasowane, czyli tu wkładamy jedną albo drugą. Nie nakładamy już potem następnych na następne. Fajny kabelek, bardzo uniwersalny. Tak więc po okresie unifikacji standardów portów w urządzeniach przenośnych i dominacji tak naprawdę micro USB, bo w większości urządzeń jeszcze tych starszych mamy micro USB, znowu jesteśmy na takim, jakby to powiedzieć, rozdrożu. Na rynku pojawiło się coraz więcej urządzeń z USB typu C, czyli właśnie z tym złączem tutaj, obustronnym, no dokładnie tak powinienem powiedzieć. A Apple cały czas uparcie trzyma się złącza Lightning. Są takie miejsca, które wymagają obsługi wszystkich standardów, na przykład, nie wiem, we wnętrzu samochodu, jak mamy różne urządzenia, w którym do ładowania może być po prostu przewożony jakiś gość, znajomy, ktokolwiek i chciałby się podładować, no to mając taki kabel w samochodzie, to też jesteśmy, że tak powiem, lepiej postrzegani, bo mamy wszelką opcję, na przykład jesteśmy taksówkarzem, no to już jest jakiś tam pomysł, prawda? No i co tu jeszcze? Po prostu taki przewód przychodzi tutaj z pomocą, tak? On jest uniwersalny, no i wszystkie trzy najpopularniejsze złącza obsługuje. Dla mnie spoko rzecz, nie stracił ani na jakości, jeżeli chodzi o prędkość ładowania, co mieliście okazję zobaczyć, ale co najważniejsze, jest uniwersalny, no i wysokiej jakości. Z mojej strony to tyle. Dajcie znać, co myślicie na temat tego przewodu 3 w 1 do synchronizacji i ładowania firmy Unitek. Oznaczenie tego przewodu to dosyć długie jest, jak widzicie tutaj. YC436AGY. No długie, ale jeżeli kabel jest tak funkcjonalny, to według mnie jest wszystko ok. I dodatkowo ma tu certyfikację Apple MFI. Tak więc zero problemów ze wsparciem dla wszelkich urządzeń z tymi trzema złączami, jakie tutaj widzicie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć Wam, jeżeli będą jakieś pytania, to oczywiście pytajcie, a ja ten przewód na pewno będę używał. Cześć!